Cześć, siemano, z tej strony Gamingowy Tata, witam w kolejnym odcinku Dying Light The Beast. Tym razem, mam nadzieję przynajmniej taką, że nic mi tu nie wyskoczy, będę chciał się zająć właśnie zadankiem fabularnym Pogrzebane Prawdy. Ono na całe szczęście jest całkiem niedaleko na mapie i zaraz tam się udam, tylko najpierw pogadam z tą handlarką, podobno ma coś dla mnie. Porozmawiajmy. A nie, to nie ten przycisk tu.
Jak tam?
U mnie okej, ale Anna... Ciężko jej. Zresztą trudno się dziwić.
Powiedz, gdybym mógł jakoś pomóc.
Teraz może pomóc jej tylko czas. Dzięki, Kyle.
Aha, to tylko tyle. Anna to jest postać z któregoś z poprzednich zadań. Jest w ciąży, straciła męża i wróciła do jaskiń. Ale przy okazji sobie pohandluję, jak już tu jestem. Gdybyś był, drogi widzu, zainteresowany, co tam spotkało Annę, kup Max to będzie krzyżykiem. Nie mogę się przyzwyczaić do sterowania. Co tam spotkało Annę, to polecam obejrzeć ci moje poprzednie odcinki. Weźmy to, weźmy jeszcze gdzieś tutaj powinny być pióra. Dobra, szmaty jak zawsze potrzebne. Jak najbardziej, znaczy to miałem na myśli. To chciałem powiedzieć. Ten mój 639, a mój nie, tutaj nie mam, pokaż ile mój zadaje obrażeń. Może zamiast łuku wybiorę? 667 to jest mocniejszy. No i spoko. Dużo dosyć mam amunicji do niego. Ciekawe, czy mogę go na przykład ulepszyć. Gdybym tutaj miał jeszcze pod ręką gdzieś, a chyba jest stół warsztatowy, to bym sobie to sprawdził. Nie tu? Tu, no tu był. O, właśnie. No, użyj. Co ja mogę ulepszyć, wzmocnić? Rewolwer. No, sporo obrażeń zadaje, jak najbardziej. 38. Ale pistoletu niestety nie mogę, dopiero pewnie jak wbiję 14 poziom. Z kolei to jakbym chciał ulepszyć, no to będzie zadawało mniejsze obrażenia. To jest dopiero absurdalne, nie wiem czemu tak jest, z czego to wynika. Chodźmy. Chodźmy zrobić zadanko.
Przyszedłeś, by sprawić nam jeszcze większy ból.
No nie wiem, póki co to wam pomagam. Chyba że to nie było do mnie. Z tym sprawianiem bólu. A nie, chwila, która jest godzinka? 9 godzin do zmroku. Aha, no to jest spoko. Myślałem, że będzie jakoś bardziej po południu. Czy ja nawet tutaj będę w stanie na przykład dobiec z paputa? Mam nadzieję. Bo nie mam nigdzie chyba pod ręką auta. Pokaż mi mapę. No tak, no w linii prostej biegniemy.
O, nadziałem się na drzewko. O nie wiem, za późno chyba naciskam tą L-kę. Lewy, no wiecie co? Lewy joystick, tylko lewą gałkę. Bo mi się nie odpalają chyba te wspomagacze. Po skoku, po jakiejś akrobacji. I co, i teraz nacisnąć? Nie, nie odpaliło się w ogóle, nie było opcji. Dobra, nieważne. Innym razem zobaczę. Znowu się nie odpaliło. Daleko to jeszcze, bo tu jest jakieś auto? Nie, tu już jest bliziutko, chodźmy. Ona pewnie w aucie będzie czekała też. Ta Oliwia nasza wspaniała. Zgadza się, tak jak zawsze. Czyżby kolejna chimerka do pokonania? Zaraz się dowiemy.
Dobrze cię widzieć. Dowiedziałaś się czegoś nowego?
Nie wiem, jak ci to powiedzieć.
Po prostu powiedz.
Odkryłam, że to mój ojciec przyprowadził cię do barona. Wcześniej o tym nie wiedziałam.
Czekaj. Co?
On chciał ci pomóc, Kyle. Po prostu pomóc. Nie mógł wiedzieć.
Że baron będzie mnie latami torturował?
Kyle, nie wiem, co powiedzieć. Przepraszam.
Przejdźmy do konkretów. Jak to wyglądało?
Mój tata pracował nad tobą.
Więc byłem projektem naukowym twojego ojca.
Baron go zmuszał, Kyle. A mój tata ci pomógł. Byłeś prawie przemieńcem, a on przywrócił ci człowieczeństwo. Przywrócił ci ludzki wygląd. Ale w środku baron próbował skopiować to, czym się stałeś. Efektami tych prób są chimery. Genetycznie zmodyfikowane drapieżniki, którymi da się sterować. Ale chimery nie były jego jedynym celem. Kolejny to badania Camilo. Komunikacja telepatyczna i kontrola umysłów.
O co mu tak naprawdę chodzi? Co ten chory skurwiel chce uzyskać?
Tego możemy się niedługo dowiedzieć.
Ale nie musimy. Po prostu trzeba go zabić. Znalazłaś dla mnie kolejne chimery?
Tak, według danych, to tutaj znajdziemy najnowszy twór barona.
O, tak szybko?
Schowaj się gdzieś. Po wszystkim się odezwę.
Nie sądziłem, że faktycznie tu będzie już chimerka. Przed chwilą, co walczyliśmy z Fantomem, tak się chyba nazywała tamta. W poprzednim odcinku dosłownie, a tu już kolejna. No właśnie, to na drabinę nie wskoczył.
Może tam gdzieś na dole będzie w tych... O, co jest? Ojejku, jejku, dobra. Czy ja tu mogę wybrać lornetkę? Chyba nie bardzo. Muszę ją najpierw wyekwipunkować, wybrać w ekwipunku. O, tu coś drży. Coraz bardziej. No i co? A lornetka to jakoś tak... Albo ja nie umiem z niej skorzystać, albo totalnie niepotrzebna jest, nieprzydatna. Dobra, bo tam nic nie mogłem namierzyć. Dobra, trudno, nie mogę, to nie mogę. Chodźmy. Latareczka? Może nie, może teraz warto byłoby właśnie wybrać tutaj zamiast latarki. Nie, na pewno zamiast lornetki. Może te noże, jest ich 5 i tutaj te. Niech będzie. No i co? Spadam na dół chyba. Tak myślę. Wow! Myślałem, że to trochę niżej, albo że utrafię tam. O, może tak, że Serio? Pomyłka. Ona będzie tam na dole, ta chimerka, co? Tak mi się coś wydaje. Tutaj trujący bluszcz. Co jest? Spadaj stąd. To jest ta roślinna trująca, wstrętna. Oj, ale mi machnął. Dobra, chyba załatwiony. No, na dole mnie tam kieruje na dół. Czyli muszę spaść, albo zejść, albo, nie wiem, zeskoczyć. Ładnie padają, to mi się podoba. Tylko tu już idzie jakiś, dobra, to go sobie odpuszczę chyba, tylko tutaj, nie, nie, nie. To sobie wypiję. On tu chyba nie wlezie. Wróć, wróć, jeszcze to mięsko zjem na full, żebym miał hapsika. Choć może warto byłoby z nimi powalczyć, jednak tu sobie nabić te punkty bestii. No, wstaniesz? Chyba tak zrobię. Przed walką warto mieć te punkty. Dobra. Tylko czy to mi wystarczy tutaj na przykład tych przeciwników? Jakoś tak mało mi tego wchodzi. Nie wiem, co więcej daje tych punkcików bestii, czy zabijanie ich, czy na przykład może robienie uników odpowiednich? A trochę rośnie, ale niewiele. Dobra, chyba. Trudno. Nie jest mi najwyraźniej dane nabić tego tutaj. Chodźmy na dół.
Nie korzystam w ogóle z tej eliminacji, z tego depnięcia takiego. Ej, nie, ja gdzieś źle chyba poszedłem, a może dobrze? A może i dobrze? Znajdź chimerę, no jestem. A, to na tam gdzieś będzie, dobra, dobra. Jakieś przejście, ja myślałem, że to wyjdziemy stąd, a to jest wejście, nie wyjście. Uuu, jakiś szybki. Nie, myślałem, że to on tak szybko biega. A to będzie jakiś wielki, o jest, grubaśny. Ciekawe tylko, na pewno będzie mocno bił, tylko czy będzie szybki? Mam nadzieję, że nie. Z takim sobie poradzę. Chyba. To co, najpierw tych mniejszych. Uciekaj. Czemu tak powoli się tu... Wow, wróć. Czemu się tak powoli tu poruszam? Okej. To mi odpowiada, jak on tak cienko biega. Dobra, uniki. Wybić tych małych, żeby nie przeszkadzały. I co zrobisz? Biegniesz na mnie? Chodź. Uciekaj, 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 Kyle, uciekaj. Kilka strzałów i ucieczka. To jest dobra taktyka moim zdaniem. Zaraz nabiję też sobie bestię. Też powinno być łatwiej. Ale może zaraz, zaraz, może ja spróbuję zaraz, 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 zaraz. Wybierz ekwipunek, bo widzę, że on jest mega twardy. Może na przykład tak, pistolet to może niekoniecznie, ale jakbym wybrał sobie łuk i podpalające strzały. No, spróbujmy. Zróbmy tak i tutaj. Tylko trzy, okej, no niech będą trzy. Czy on się zapalił? Kurka blada, chyba coś... Jezu, on na mnie wbiegł. Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Tam jest. Dobra, bo źle robię. Nie no, muszę się ogarnąć trochę, uciekaj. Bandażyk szybko. Gdzie on jest? Tam. No niby się pali. Tylko że... Czy ten na pewno tak długo ma się palić? Może on nie zgaśnie? Kurde! Co ja robię? Uciekaj, uciekaj, bo on widzę, że... Zmień tą broń. Cholera jasna. No dobra, na ten szybki młotek niech będzie. Bo to na tych mniejszych muszę użyć. A tam nie wejdę? Może nie. Może faktycznie nie. Kurwa mać, zaraz padnę, jak nic. Lecz się jeszcze raz szybko. Muszę go widzieć, bo jak go widzę, to łatwiej jest go unikać. O właśnie. To jest prosta sprawa wtedy. Uciekaj. Rozwal tych małych? Czy oni są już pokonani? Już chyba są, dobra. To teraz co? Wezmę. Tu mam nożyk, to może tym nożykiem. No biegnij, nie ma problemu, chodź. Tak to ja lubię. Jakąś dziwną, dziwną teksturę ma na sobie.
Muszę się rozglądać też do tyłu, bo w każdej chwili czuję, że mogą na mnie wyskoczyć kolejne małe. Co to mu nic nie robią te nożyki? Też świetnie. Uuu, o panie. Podlecz się jednak. Najpierw, zanim bestia. Podejdziesz? Dobra, co ja mam jeszcze w ekwipunku? Bo te noże wybuchowe? On mu nic nie zrobił? Ja się narzucałem, ale bez sensu. Dobra, to podpala. A czy mam wytwarzanie? Podpalające strzały. Tak, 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 tego chcę. Ale może nie tyle, a tych mogę ile? Też 12. No i teraz nie wiem, a które? Kusza zadaje więcej obrażeń? 1800, a łuk? No oczywiście, że kusza, no to dawaj. Wytwarzanie bełty. Ile mogę? Zróbmy tyle. Dobra. No, myślałem, że pobiegnie, a tu cwaniaczek się zrobił. Uciekaj. Uciekaj, Kajluś. <clears throat> On tu jest. Dobra. Zmiana szybko. Tylko że kusza tutaj jeszcze raz, bo ja źle zrobiłem. Stój, kusza i podpalający tu. Dobra, i teraz szybko. Tu i bigo. I co jeszcze? Pokaż mi, co ja bym mógł mu, czym go obrzucić? Może mołotowy? A może jakieś miny? Szkoda, że jej sobie nie zupgrade'owałem. A tego mogę zrobić 28, to zróbmy z 5. Może granatnik na niego? Zaraz się zastanowię. Hehehe, dobra, to nie działa, to nic nie daje, znaczy. A tu mam wybuchowy nóż. A nie, to tamte wyrzuciłem. O Jezusie. Tak chcę. No nie, w wodę to wrzuciłem. To super pomysł był naprawdę. Genialny. Jak on się pali, to jest spoko. No i odzyskać stamkę. On pobiegnie na mnie teraz? Podejrzewam, że tak. Dobra, pali się. No i biegnij. Spoko, mam sporo, sporo całkiem zdrówka. Sporo zdrówka i. Całkiem widzę, że to powinno wyjść dobrze. O Jezu, zapalony jestem jakiś coś, co tu się dzieje? Zaraz odpali drugi etap swój.
I co będzie na drugim etapie? Prawie się władowałem. Ach, prawie mi machnął. Dobra, unik. Aj, przyszli następni, tak myślałem właśnie. Ilu ich będzie? Czy się będą... Wow, tu są. Czy się będą respić? Bo to jest pytanie. Jak ich nie będzie więcej, to dobra, wybiję i koniec. Ale jak się pojawią następni, będą pojawiać, to będzie kiepsko. I co? Są, tutaj jeszcze jest jakiś jeden. O Jezu, zapomniałem, że on... Nie, nie, nie wiedziałem, że on może teraz skakać. Uciekaj. Uciekaj. Nie chciałbym paść w takim momencie, bo w miarę to mi szło. Ej, dobra. Mołotowki, to się sprawdzało. Wytwórz, tylko czy ja mam jeszcze coś, co by go mogło podpalić? A może to? Ej, a może miotaczem? Ekwipunek, co ja mam za bronię jeszcze? No niby mam... Aha, granatnik, nie mam miotacza. Dobra. Strzały podpalające czy mam? Tutaj sprawdzę to. Mam bełty podpalające, znaczy ogniste. No to dawaj, bełt i przerzutka na inną brońkę. Gdzie on jest? Tu. O Jezu, będą wychodzić cały czas, trudno. To nie pogram sobie fajnie. Nie będzie tak łatwo. Co ciekawe, to on robi friendly fire tym swoim. Wow, uciekaj, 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 nie tak. Tutaj muszę wybrać. Lecz się, bandażyk. Co on teraz będzie skakał? Dobra, podejdźmy. Trochę go tym nawalić. Uciekaj. To będzie długa walka, ale powinna być skuteczna. Mam na myśli, że... Okej. Dawaj bełt zapalający. Gdzie on pobiegł? Tutaj, dawaj go. Trochę go obtuczemy. Wezwał następnych pewno, co? On jak tak ryczy, to chyba wzywa pomocników sobie. Dobra, pal się, on tam będzie sobie powoli chyba tracił tego hapsa. Jak będzie się palił, mam nadzieję.
Oj, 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 za blisko byłem. Cholera. Lecz się. Lecz się. Dobra, załatwił swojego. Teraz szybko. Bełt. Odpalimy go. Odejdź. Uuu, tego nie zauważyłem. Jeszcze raz, powtóreczka, super. Dobra, lecz się szybko. Lepiej szybko się podleczyć. Dobra, gdzie są te zombiaski? Wow, tu szybko biegają, o te skurczybyki. Ajajaj, no gdyby nie te mniejsze, to tutaj by była prosta sprawa. Może odpalić bestię? W sumie nie wiem teraz. Ale czuję, że ta bestia to mi za wiele nie da, bo on mi i tak obrażenia będzie zadawał. Aj, dalej, lecz się. Teraz będzie trzeba bandaże wytworzyć. Co on teraz wymyśli? Dobra, swojego załatwił? Nie jeszcze, nie trafił, szkoda. Dawaj, tutaj szybko kuszę. Dawaj, dawaj go, dawaj, dawaj. Dobra, przywalił w to. Dowal go. Uciekam. Szybko wytwarzanie, bo nie mam bandażyków. Jezu. Intensywnie. 10 na razie styknie. A czy ja mogę wytworzyć te strzały zapalające? Gdzie one są? Tutaj, bo to szybciej działa. Mniejsze obrażenia, ale szybciej działa. Ale niewiele. Bo pióra potrzebne tutaj też, tutaj też. Niedobrze. Ale granatnik zapalający? Czemu by nie? Ile mogę? 24, to zróbmy z 5. Dobra, i teraz ekwipunek zamiast tego granatnik. Ale najpierw i tak tym powalczę, bo chciałbym wybić te... Co? Nie! Aj, w ostatniej chwili coś czuję, że to było. Ja pierdziu. Trochę się zakręciłem. Dobra, pomógł mi nawet. Dobra, ucieknij, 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 bo ja tu mam apsika malutko. Ale jeszcze mam te apteczki przecież w razie czego. Dobra, nie jest źle. Czy tu załaduję? Stój, wróć. Och, tych małych dużo tu wychodzi, wyłazi. To sprawić... Nie, no one będą cały czas wyłaziły, ja nie mam szans w ten sposób.
Aj, trafił mnie, cholera. Cholipcia. Uciekaj, nie ten, nie ta broń, tu. Dobra, dawaj go. Dobra, trudno, dawaj. Zobaczymy, co będzie, to będzie. Dobra, bo trzeba tak było wcześniej zrobić. Serio. Jednak tryb bestii robi robotę. No i najważniejsze, że te małe już też się wtedy despawnują. Strasznie mnie suszy, muszę się napić zaraz. Ale wolałem walczyć z nim niż z tym znikającym. Kolejne punkciki bestii, poproszę.
W końcu.
Okej.
Pora zająć się ich stwórcą.
A, to chyba ostatni.
Sprawę, że te potwory dzielą z tobą więcej DNA niż z baronem?
Wiesz co? Nawet nie chcę o tym słuchać. Czas to skończyć. Biorę się do roboty.
Myślisz, że dasz radę?
Oliwia, ile razy możesz mnie o to pytać? Idę tam.
Ten bez łba, kręgosłup wystaje, ale to jest <laughs> epickie.
Rangerzy mówią, że Baron eksperymentuje z czymś, co sprawia, że zarażeni są jeszcze agresywniejsi. Dlatego proszę cię, uważaj na siebie.
Kyle, tu Lidia. Pamiętasz próbki, które dla nas zdobyłeś? Camilo przeprowadził kilka testów, wyniki są obiecujące. Spotkajmy się w chatce ogrodnika w Starym Parku przy szpitalu psychiatrycznym. Omówimy sytuację.
Oczywiście, tam właśnie zamierzam się udać. Tylko najpierw chciałbym podejrzeć umiejki. O 6 punktów, czyli mogę rozwinąć chyba już teraz wszystko. Rozszalały zamach niby, tak? Czy mi to potrzebne? Nie wiem, i tak nie korzystam pewnie z 90% tych sztuczek wszystkich dostępnych. Czy tam umiejętności? Może być umiejętności. Dobra, bestia. Bestia na full. Tutaj mi jeszcze trochę brakuje. To mi chyba nie będzie potrzebne. Tak jak mówię, i tak nie korzystam. Gdzie to jest w ogóle? Poka, poka mi mapę. Może tak i tak. Uuu, kawał drogi. Tak? Kawał drogi? Tak, bo jestem tutaj. No dobra, drogi widzu, jeśli ci się podobało, zostaw pierdółki, subskrypcję z najlepiej z dzwoneczkiem, łapkę, komentarz i zapraszam cię na kolejne odcinki. Do zobaczenia, cześć!